Dzień dobry, ja chciałbym się zorientować w cenie biletu na mecz Ligi Mistrzów.
Tutaj u nas w Warszawie, tak?
Tak.
A jaka pana interesuje trybuna?
Żyleta.
Żyleta z kartą czy bez?
Halo, słucham?
Z kartą czy bez?
Bez, bo ja tu kibicem Lecha jestem.
Co pan jest?
Nic, w bilecie bym chciał się zorientować w cenę.
trzydzieści pięć złotych.
trzydzieści pięć, a na taką siedzącą?
Jak na siedzącą?
Słucham?
Jak na siedzącą?
No na...
Tam się nie siedzi, tam się stoi i się kibicuje.
Ale na siedzącą trybunę.
No to nakrytą czy gdzieś, tak?
Yy, tak.
No to od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu złotych.
Uhuhu.
Mm.
A swoją drogą to...
Bajo jajo, bajo jajo.
Haj, szczylu zafajdany, kurwa.
Ja jestem...
Bajo jajo.
Mnie tu nie wkurwiaj.
Ty pojebie, kurwa, się zamknij tam, kurwa, nie bajo jajo, ty pierdolony chamie.
Kurwy i śmiecie z Poznania, nie wyjedziecie.